Dzień dobry, cześć, siemano. Dzisiaj na testach mam smartfon od Infinixa. Jest to dosyć egzotyczna marka u nas, ale powoli wchodzą na nasz rynek, wprowadzają średniaki czy też urządzenia z niższej półki i powiem Wam, że przynajmniej na papierze wyglądają one ciekawie. A właśnie smartfon ten charakteryzuje się bogatym zestawem akcesoriów, co kiedyś jeszcze było w sumie normą, a teraz to jest wyróżnikiem. Dokładnie jest to model Note czterdzieści Pro plus pięć G, więc no widać, że Infinix chce się chyba ścigać z Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro plus pięć G na nazwy, to będzie miał dłuższą. No i ja mam go w wersji dwieście pięćdziesiąt sześć giga i dwanaście giga pamięci RAM. No i tutaj kolor to powinien być Vintage Green, więc zaraz zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Same pudełko jest sporych rozmiarów. Jeszcze go nie rozpakowywałem, więc no, takie pierwsze wyciągnięcie z pudełka możecie przeżyć razem ze mną. Tutaj, z tego co widzę, jest od razu dołączona ładowarka na stronie i też na stronach partnerów typu R T V, Euro A G D czy Media Expert. Widzę, że teraz jest ten smartfon w obniżce na tysiąc pięćset złotych i właśnie ta bezprzewodowa ładowarka jest dorzucana albo gratis, albo tam za symboliczną złotówkę do właśnie zestawu. W samym pudełku tutaj z ładowarką, no to mamy jedynie ten klips na magnes i on jest tutaj na U S B C, więc tutaj by było tyle. No i teraz przechodzimy już do samego pudełka z urządzeniem. Tutaj na start mamy kluczyk do tacki SIM. Dalej jest etui i etui jest z magnesem, czyli jak smartfon będzie w tym etui, to możemy sobie ładować go za pomocą ładowarki. O, i teraz, o, nawet całkiem mocno to trzyma. E, po prostu ładowarką bezprzewodową będziemy mogli ładować smartfon nawet kiedy będzie właśnie w tym etui. Idąc dalej, tutaj mamy instrukcję i tu są jakieś gadżety do zamontowania szkła, bo nawet mamy tutaj szkło hartowane. O, i ono jest, tak jak smartfon będzie miał zaokrąglone ramki, to szkło też tutaj powinno nam idealnie dochodzić. Fajnie. Szkiełko ochronne zawsze na plus. I tu jeszcze, o, nawet mamy w zestawie naklejki. Są to naklejki przezroczyste, możemy sobie, nie wiem, gdzieś zamontować. W dalszej części znajduje się sam smartfon. Do niego przejdziemy za chwilkę, zobaczymy, co tutaj jest jeszcze dalej, no bo nie ukrywam, że jest naprawdę ciekawie. Tutaj mamy ładowarkę stuwatową. Ładowarka jest na U S B C, oczywiście na europejskie gniazdko i Tutaj jeszcze mamy schowany sam kabelek U S B C na U S B C, obsługujący te szybkie prędkości, ale są tu jeszcze słuchawki. Słuchawki na U S B C, więc jak niektórzy narzekają, że nie mamy już portu jack na słuchawki, to trzeba wiedzieć, że są też słuchawki na U S B C, albo możemy po prostu sobie kupić przejściówkę z U S B C na jacka i wtedy jak ktoś jest fanem słuchawek przewodowych, bez problemu też możemy sobie w ten sposób słuchać. To później sprawdzimy oczywiście, jak one działają, ale z pudełka to by było na razie tyle. Teraz czas na sam smartfon. No i już widzę, że on jest spory. Teraz najprzyjemniejsze, czyli zrywanie folii. I naszym oczom ukazuje się same urządzenie. Mamy tu logo Infinix pięć G, wyspa z aparatami. No, jest spora. Plecki mamy ze skóry wegańskiej. Jest ten właśnie kolor zielony, taki ciemny zielony. Ramka dookoła jest złota. Tutaj z góry mamy już logo J B L, Sound by J B L. Z dołu mamy ten głośnik główny, jest też złącze U S B C. Zaraz sobie zobaczymy tutaj, teraz wyjmiemy tackę. Powinna tutaj być tacka Dual SIM. Tak, i mamy tutaj SIM jeden, z drugiej strony SIM dwa. Czy to, no jest jakieś uszczelnienie, więc dodatkowo port jest uszczelniony. Strona lewa urządzenia jest pusta, na stronie prawej mamy przycisk blokady oraz przyciski głośności. No i tak jak mówiłem, na tyle wyspa jest spora, mamy tu trzy oczka i jest jeszcze dioda doświetlająca. Teraz chyba przejdziemy do uruchomienia urządzenia. Jak ono się będzie uruchamiało, to jeszcze możemy chwilę pogadać tutaj o samej tej budowie, no bo powiem Wam, że no urządzenie jest cienkie, jest spore, ma tutaj zaoblenia na jednej i na drugiej stronie, dzięki czemu no lepiej się go trochę trzyma niż jakby był całkowicie na płasko, no bo e, tak jak niektórzy korzystają z iPhone'ów Pro Max, no to ja nie wiem, na co dzień ciężko było jeszcze, przeważnie widzę, że wszyscy mają je w etui, gdzie są jeszcze większe, no i tamte boki są kanciaste, no to no tutaj te zaoblenia sporo dają, dzięki temu łatwiej się go trzyma. Ja jednak jestem zwolennikiem raczej mniejszych urządzeń, chociaż właśnie mówię, przez te zaoblenia całkiem nieźle się go trzyma w ręku. Sprawdźmy może od razu jeszcze etui, które producent dorzuca nam w zestawie. O, tutaj podczas uruchamiania dioda zaczyna nam migać na różne kolory. W sumie ciekawa opcja. Zobaczymy, czy to będzie też działało z powiadomieniami. Jak ktoś do nas będzie dzwonił, czy dostaniemy wiadomość, pewnie to będzie właśnie służyło jako dioda do powiadomień. E, dobra, etui w sumie e, nie zachodzi nam na cały smartfon. Od razu może ściągniemy e, jeszcze tą ładowarkę.
Etui akurat zachodzi nam na górę i na dół, boki są odsłonięte, no ale one też tak zachodzi delikatnie na wyświetlacz, więc w razie wypadku, no nie wiem, panel jest spory, może jakąś ochronę dodatkową by nam to dało, ale no te etui jest takie skromne, że tak powiem. Wyświetlacz, który tutaj mamy, wypada bardzo dobrze. Jest to AMOLED. Jest on zakrzywiony, no to na to trzeba zwrócić uwagę, bo no nie wszystkim to będzie pasowało. E, musicie wziąć pod uwagę, że tutaj e, jeżeli chodzi o, o te ramki, to one są właśnie zakrzywione, ale dzięki temu też smartfon lepiej się układa w dłoni, no przy tym dużym rozmiarze. Ma on przekątną ekranu sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala. Jest to ekran typu L T P S z odświeżaniem do stu dwudziestu herców. E, tutaj mamy na dole jeszcze skaner linii, który no, przy tym rozmiarze dobrze by było tak gdzieś z centymetr wyżej, żeby był, a tak to trzeba tutaj tak nisko sięgać, ale ogólnie jeżeli chodzi o jego działanie, to jest on całkiem szybki, jak na średnią półkę. Tutaj jeżeli chodzi o precyzję, o działanie, nie mam na co narzekać. No i kolory tego wyświetlacza są naprawdę niezłe. Ogólnie z korzystaniem tutaj w zimę, gdzie nie mamy aż takiego mocnego słońca, no ale jakieś tam słońce jest, nie miałem żadnych problemów. Kolory są ładne, żywe, naprawdę pod względem wyświetlacza wypada to bardzo dobrze. Pod względem wydajności mamy tu Mediateka Dimensity siedemdziesiąt dwadzieścia. No i do tego, tak jak wspomniałem już wcześniej, mamy dwanaście giga RAM, które możemy rozszerzyć za pomocą wirtualnej pamięci oraz jest tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci nadane. No i powiem Wam, że w codziennym użytkowaniu nie jest źle. No nie jest to najszybsza jednostka. Zaraz zobaczymy tutaj w Antutu mamy niecałe pięćset tysięcy punktów, więc no jest, jeżeli chodzi o benchmark, słabo. W codziennym użytkowaniu, no muszę Wam się przyznać, że jak będziemy szybko przechodzić pomiędzy aplikacjami, na przykład tutaj w aparacie, no to da się czasami złapać lekkie zwolnienie, jak chcemy się szybko pomiędzy tymi różnymi aplikacjami przełączać, ale w takim codziennym, zwykłym korzystaniu, gdzie korzystamy z Facebooka, Messengera, dzwonimy, odpowiadamy na wiadomości, no to nie ma tu żadnych problemów i jak na średnią półkę, no to też trzeba liczyć się z tym, że no nie będziemy mieli tutaj flagowej wydajności. Urządzenie działa na najnowszym Androidzie czternaście, no i do tego mamy nakładkę X O S również w wersji czternastej i tutaj daje ona sporo możliwości personalizacji. Mamy możliwość zmiany trybów, mamy, no naprawdę, jeżeli na przykład korzystacie z nakładek od Xiaomi, no to tutaj jest to bardzo zbliżone.
i daje nam dużo ciekawych opcji. Pamięć RAM w tym smartfonie jest wykonana w technologii L P D D R cztery X, no a pamięć na dane w U F S dwa dwa, więc no nie są to najnowsze standardy. No i jeszcze tutaj wracając do budowy tego urządzenia, no to e, trzeba przyznać, że jak na te rozmiary, e, na spore wymiary, no to urządzenie jest smukłe, e, no bo tutaj jego grubość to jest e, około osiem milimetrów, a waga to sto dziewięćdziesiąt gram. No i smartfon ma wodoodporność I P pięćdziesiąt trzy, więc jakieś tam lekkie zachlapania tutaj mogą być, ale nie radziłbym go zanurzać pod wodę. Pod względem aparatów mamy tutaj na tyle trzy oczka. No tak w zasadzie jest jedne główne, sto osiem megapikselowe. Dodatkowo mamy jeszcze zoom dwumegapikselowy i oczko makro, no ale tutaj raczej bym brał głównie pod uwagę ten aparat główny, który w ciągu dnia radzi sobie naprawdę nieźle. Po zmroku też nie ma tragedii. Na zbliżeniu no widać już tutaj wtedy mniejszą szczegółowość. Nie jest to może najmocniejszy smartfon foto na rynku, jeżeli chodzi o średnią półkę, ale radzi sobie naprawdę nieźle i nie powinniście być zawiedzeni jego możliwościami, no jak po prostu chcecie gdzieś okazyjnie zrobić zdjęcie. Na przodzie mamy jeszcze trzydziestodwumegapikselowe oczko do selfie. No i właśnie teraz widzicie kilka zdjęć, które udało mi się zrobić na tym smartfonie.
Jeśli chodzi o możliwość nagrywania kamerką główną, no to możemy tutaj nagrywać w dwa K i w Full H D w trzydziestu lub sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Nie ma cztery K, jest właśnie takie nietypowe dwa K, tylko no też jak widzicie, wtedy tutaj ta stabilizacja wypada trochę przeciętnie. No i nie mamy tu szerokiego kąta, więc nie możemy się na niego przełączać. Możemy tu robić zbliżenie maksymalnie dziesięciokrotne. Teraz jeszcze przełączę się na stabilizację i w trybie stabilizacji mamy tutaj już wtedy, e, lepszy obraz, no bo już tak nam się nie trzęsie, chociaż no idealnie chyba też nie jest. Ja teraz cały czas idę, e, jak widzicie delikatne wstrząsy też są. A tak wypada kamerka do selfie. Tutaj też mamy dostępne dwa K i Full H D. Tylko no, jak widzicie, tak samo w dwa K ten obraz się trochę trzęsie. Przełączę się zaraz na stabilizację. Tutaj tak samo przy Full H D obraz jest trochę węższy, żeby ta stabilizacja działała, no ale wtedy też już jest stabilniej i tak nam się to wszystko nie trzęsie. No i moim zdaniem, no i moim zdaniem w ciągu dnia wcale to źle nie wygląda.
Bateria, którą udało się tutaj zmieścić mimo takiej smukłej obudowy, ma pojemność cztery tysiące sześćset miliamperogodzin. Więc, y, no, ten jeden taki intensywny dzień spokojnie jesteśmy w stanie tutaj dać radę, a nawet dwa dni takiego, e, normalnego użytkowania ten smartfon wytrzyma. A co ważne, mamy tutaj szybkie stuwatowe ładowanie i razem z dołączoną ładowarką do zestawu ten smartfon jest w stanie naładować się od zera do pięćdziesięciu procent już w jakieś jedenaście dwanaście minut, więc wynik bardzo dobry jak to na tą średnią półkę. No i tutaj mamy jeszcze te ładowanie bezprzewodowe, więc możemy go naładować z mocą dwudziestu watów. Warto tu jeszcze wyróżnić te głośniki stereo, no bo ten dopisek J B L sprawia, że naprawdę jakość audio tutaj wypada ponadprzeciętnie. Jak na średnią półkę, moim zdaniem są to jedne z lepszych głośników w budżecie właśnie tych tysiąca pięciuset złotych. No i plusem są też słuchawki dołączone w zestawie na U S B C, no i grają one gdzieś tak na poziomie słuchawek bezprzewodowych, które no, możemy kupić w budżecie około dwieście złotych. Infinix Note czterdzieści Pro Plus pięć G to ciekawy smartfon na średniej półce, no bo jak wiemy, no, od średniaków nie można wymagać, żeby miały wszystko na najwyższym poziomie. A ogólnie właśnie ten smartfon jest taki wyśrodkowany, bo teoretycznie ani nie ma najlepszego aparatu, ani najlepszego wyświetlacza, ani najlepszej wydajności. Wszystko jest tak no, na tym średnim poziomie, ale za to wyróżnia się swoim designem, no bo mamy tu fajną wyspę, mamy tą skórę wegańską, smukły design, mamy też tą diodę doświetlającą, którą możemy sobie ustawić i wtedy podczas jak dostajemy powiadomienie, to ona będzie nam świeciła. No i na pochwałę zasługuje tutaj ten ekran AMOLED, który jest bardzo dobry, jak na średnią półkę, naprawdę nie mam się do czego przyczepić, kolory są żywe, jest on jasny, no i spory. Do tego mamy też niewielkie ramki. Szybkie ładowanie to kolejny plus, no i też długie działanie. Na minus niestety brakuje tutaj obiektywu ultra szerokokątnego, no bo no, niby mamy te trzy oczka, ale głównie tylko skupiamy się na tym sto ośmiomegapikselowym, a szerokiego a, a właśnie szerokiego kąta tutaj brakuje. Przeciętnie też wypada jakość nagrań wideo, no nad tym wypadałoby popracować. Mały minus też za tego Mediateka, no bo już jednak moim zdaniem można tutaj było wsadzić jakąś nowszą jednostkę. Jest on przeciętny też nawet jak na średnią półkę. Do codziennej pracy jest wystarczający, ale tak jak mówiłem, jak chcemy coś więcej, no to jednak ten procesor już czasami daje nam spowolnienia. Ale ogólnie, jeżeli biorąc całokształt pod uwagę, no to naprawdę do codziennej pracy ten smartfon jest wystarczający i ma bardzo bogaty zestaw akcesoriów. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam on się podoba, jak odbieracie markę Infinix. Myślę, że ode mnie to już wszystko. Dzięki i do następnego. Cześć!